Siema, z tej strony Tromba i witam was w nowym odcinku. No i to miał być zwykły odcinek z Teparek, ale zobaczycie, co w tym odcinku się wydarzyło. No i jeszcze w tym odcinku losuję 5 rank SVIP na TRYHC, czyli mój i danego i Kacerwina serwer. No i co trzeba zrobić, żeby takiego SVIP-ka móc zgarnąć? No to tak, zostawić suba, lajka, dzwona, no i oczywiście swój nick w komentarzu. Tylko do tego niku trzeba dopisać, czy odcinek się wam spodobał. No i edycja trwa, nadal jest już piąty dzień edycji, jest bardzo dużo graczy, graczom edycja się podoba, więc mam nadzieję, że każdy z was będzie grał do końca na serwerze, bo edycja będzie trwała bardzo długo i zachęcam, żebyście grali, nie kończyli edycji. No i już nie będę tutaj więcej was zanudzał, zapraszam do odcinka. No i dobra, udało mi się tepnąć tutaj 1 versus 1, mam nadzieję, że uda mi się z tym graczem wygrać. Dobra, zjem sobie też refa. Jak na razie to chyba on wygrywa z dwoma hitami. Muszę iść tutaj refy równo z nim, bo jest trochę lipa. Ale trochę mu tutaj strefę dałem i chyba wygrywam teraz. No i zjadł koksa. No i zjadł koksa i ucieka, no nie rozumiem. Strzela z łuku. Nie wiem, dlaczego typ zjadł koksa i strzela z łuku. Dobra, wypiję sobie to. Bo mi będzie uciekał, jak zjem koksa. Bym zjadł tego koksa, ale on mi będzie uciekał, więc to jest totalnie bez sensu, więc już wolę to fajerkę wypić. Nie wiem, dał mi strefę i ucieka. No to jest bez sensu, chłop strzela ciągle do mnie z łuku. Tepnął 7 versus 1 i mi ucieka. Ja rozumiem, gdyby uciekał od razu. Nie wiem, i cyknął perłę. No szkoda na jego itemów chyba marnować, mi się wydaje. No wiem, co ten typek robi. Tepnął się ze mną w losowie i od razu ucieka. To jest totalnie bez sensu. Dobra, będzie się bił? Nie, ucieka. On chce chyba na fosę grać. Nie, ja nie będę grał na fosę. Ja chcę się z nim normalnie pobić. Jeszcze nie mam knoka chyba w ekwipunku. Na 100% nie mam chyba knoka? Nie mam knoka, jest git. Ale on chyba chce grać na to fosę? Nie, on nie ucieka, nie wiem, o co mu chodzi. Jeszcze mnie zakoblował. Dobra, bije się, dostał strefę. No dobra, on dostaje 3 hity i ucieka. Nie wiem, co ten typek robi, jeszcze perłę cyknął, cykam za nim. Dobra, tu trochę gryf jest, więc będziemy ciężko uciekać. Dobra, dogoniłem go, ale trochę go odknokowałem. No i mnie teraz będzie chciał z łuku pewnie wkurzać. Jeszcze mnie knoknął na dół. No i może by polizał, ale nie chciałem cykać perły, bo mam jeszcze tylko jedną perłę. Perła i tak dużo damage'a zabiera, bo półtorej serca zabiera perła. A i tak z nim wygrywam. Dobra, będzie się bił? Chyba tak, będzie się bił. Jeszcze bym prawie polizał. No ja nie wiem, ten typek ciągle ucieka. Tepnął się ze mną versus 1 i to jest totalnie bez sensu. Bo to jest strata itemów. Dla mnie i dla niego. Chyba zaraz wypiję tego speeda, jak on mi tak będzie uciekał. Jeszcze dobra, do gryfu gdzieś wpadł, więc jest git. To jest jakiś teren gildii.
Co jest? To jest jego teren gildii. Ja nie wiedziałem o tym. On jest na incognito. Ja nie wiedziałem, że to jest jego teren. Ale przypał jest, jeszcze nie mam ten, makra na klocki. Dobra, mam nadzieję, że jakoś go zabiję. Mam koksa, on nie ma koksa. Chyba że przyjdą jego koledzy, no to mam wtedy bardzo lipę. Mam nadzieję, że jego koledzy nie przyjdą, zjem sobie koksa. On nie ma koksów, bo on zjadł na samym początku. Ale on pewnie zawoła kolegów. Na 100% on zawoła kolegów, chyba że go zdąży szybko tutaj zabić. Wątpię, że go zdążę tutaj szybko zabić. Pewnie kumple przybiegną. Będzie lipa. Ja nie wiedziałem, że on mnie bejtuje, bo ja się tepłem z tych losowe. A tu okazało się, że nie wiem, 600 kratek jest jego gildia. A polizał, co? Chłop jeszcze polizał, dostałem za niego plus 27 punktów. Ja nie wiem, strapował mnie chłop. Nie wiedziałem, że to jest jego gildia. Bo on był na incognito, a na incognito gildii nie pokazuje. No trochę się zdziwiłem, nie ma co. Jeszcze perłę miał. No ale wygrałem i chyba teraz uciekam na spawna. Żeby tutaj jego koledzy nie przyszli. Mam nadzieję, że mi się uda tutaj uciec na spawna. Nie idzie tu nikt? Chyba nie. Dobra, uda mi się. Na szybkości. Spawn. Dobra, spawn. 6 sekund. Czy mi się uda? Dobra, chyba się uda. Może nikogo nie ma w gildii, albo gra sam, albo każdy kopał na wpół. Dobra, i udało mi się uciec na spawna, więc jest git. No i dobra, znów się tepam z kimś na teparce. Zobaczymy, czy uda mi się go tutaj pokonać, ale on już wypił fajerkę na sam początek. Więc ja sobie tutaj zjem koksa, bo to jest bez sensu, jak on wypił fajerkę od razu, to ja sobie zjem koksa. No i on będzie uciekał. Nie wiem, po co on pił to fajerkę, mógł już zjeść koksa, jak chciał. No i dobra, zjadł koksa i on zmarnował tylko potkę na fajerkę. No to jest bez sensu. Chłop się ze mną tepnął i zmarnował potkę na fajerkę. Bo i tak musiał zjeść koksa i tak. On myślał chyba, że ja się będę z nim bił, jak nie mam fajerki, no. Nie wiem, po co on takie coś zrobił, że wypił od razu fajerkę. No i teraz jeszcze ucieka. Zmarnował już fajerkę i koksa. Już myślałem, że będzie uciekał. Ale jednak się bije, więc jest fajnie. Mam nadzieję, że on już nie ma jakichś więcej potek typu speed i w ogóle. Bo wtedy to już w ogóle przypał jest. Uda mi się go tutaj zabić? Zaraz zobaczymy. No i dobra, zabiłem go i na 2 HP. No i dostałem za niego plus 26 ranku. No i dobra, idę się znowu tepnąć na tę parkę. Jest ktoś, jakiś typek, jest drugi, ale oni się nie chce tepać, no to może pójdę na inne CH. Dobra, tu już jest więcej osób. Tepnie się ze mną ten typ albo ten. Oni tutaj też nie chcą wbijać na półpłytkę, nie wiem czemu. Zmienię CH, pójdę na inne. O dobra, tepnęło mnie z kimś. Akurat jak się tepałem na CH, to mnie z kimś tepnęło. Ale z tym typem chyba już wygrywam. To jest za trefa. On ma łuk teraz, ja nie mam. Więc trochę ma przewagę. Ale to nic, może uda mi się tutaj go pokonać. Mam taką nadzieję, że uda mi się tutaj z nim wygrać. Tylko że on ma bardzo dużo przewagi, jak ma ten łuk, ale ma 16 strzał. Taki jest limit.
Dobra, zjem sobie koksa, bo mnie będzie ciągle hitał z tego łuku. Jak zjem koksa, to mnie może mniej będzie z tego łuku hitował. Dobra, on też zjadł sobie koksika. Mam jeszcze 4 sekundy regenki, więc zaraz tutaj będę musiał uciekać. Uciekam, żeby mu regenka się skończyła. Zaraz już mu się powinna regenka skończyć, więc się mogę odwrócić. Mu się chyba skończyła. Dobra, on strzelił do mnie z łuku. Ale teraz to chyba ja wygrywam, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, chyba ja wygrywam, bo już za trefa. Dobra, teraz to on mnie zestrefował i to dosyć mocno, więc sobie zjem refa. Ciekawe, czy uda mi się go tutaj pokonać. Dobra, za trefa. Dobra, cyknę sobie tutaj perłę. Dobra, zjadł kolejnego refa. Jeszcze mam 7 refów, on ma chyba tyle samo, z tego co mi się wydaje. Tak mi się przynajmniej wydaje, że on ma tyle samo refów co ja. Dobra, teraz trochę ze mną wygrywa. Dobra, poliżenie zjadł, to też zjem. Jem teraz specjalnie na 10, żeby mieć przewagę trochę nad nim, tych serduszek. Dobra, zjadł kolejnego refa. Tutaj pod taką ścianą można powiedzieć, że jest. No i polizał i dostałem za niego plus 89 ranku. No i dobra, poczekam sobie tu teraz na tę parce, może ktoś przyjdzie albo zmienię CH. Dobra, jakiś typek przybiegł. Tepnie się ze mną czy nie? Dobra, nie tepnie się. Więc zmienię CH, może ktoś jest na innym. Dobra, typ jest na innym, więc tepnę się tutaj z nim. Dobra, zjemy sobie refa. Dobra, ten typek też zjadł. No i chyba z nim wygrywam. No na 100% już z nim wygrywam. Już ja drugiego refa też sobie zjem. Dobra, teraz to trochę on by... Oj, myślałem, że on wygrywa, a ten typek polizał. Już chciałem powiedzieć, że on wygrywa, a ja patrzę, a on polizał, no. I dostałem za niego plus... Ile? Dostałem za niego plus... Nawet nie wiem ile. O, dostałem plus 46 ranku za niego, więc jest w miarę okej. No i dobra, idę się tutaj tepnąć z kimś na tę parkę. Jest tu ktoś? Dobra, nikogo nie ma, idę chyba inne CH. No, nikogo nie ma, idę inne CH. Chociaż może ktoś wbiegnie. Dobra, wbiegł typek. Mam nadzieję, że uda mi się go tutaj pokonać, ale dobra, dał mi strefę, więc zjem refa. Podleję się tutaj wiaderkiem.
Teraz to chyba mi się wydaje, że z nim wygrywam nawet. Dobra, teraz to chyba już przegrywam. Zjem refa. No dobra, myślałem, że już zdeda, ale mu się jakoś fartnęło. Dobra, teraz to mi się fartnęło, bo miałem 2,5 serca. Podleję się tutaj wodą. No i dobra, nie wiem dlaczego, ale ten typek mi ucieka. Chyba biegnie na drzewkarnię. Ale to jest totalnie bez sensu, tu jeszcze kuboida nawet nie ma. Więc watery będę mógł robić, więc jest nawet spoko. Jeszcze się potknąłem. Nie wiem, po co on tutaj wbiega, jak tu nawet kuboida nie ma. Tylko marnowanie pereł. Dobra, mam kilof, mam. I on jeszcze spadł, nie wiem, co on zrobił. Dobra, przeżył, więc jest lipa. No dobra, będzie wbiegał, bo już chciałem do niego skakać, ten typek wbiega, więc on chce się bić na drzewkarnię. Tak, on chce się bić na drzewkarnię. I on chyba nie ma pereł, więc jest fajnie. Tak mi się przynajmniej wydaje, że on nie ma pereł. Tak, on nie ma chyba pereł, spadł na dół, cykam teraz. Przeżył! Teraz to jestem zdziwiony, że on przeżył. Uda mi się go tu wknokać? Nie, nie udało mi się go wknokać. Myślałem, że się uda. Że on nie ma pereł. No i dobra, zabiłem go. Dostałem za niego plus 42 ranku. No i dobra, idę się ostatni raz tutaj tepnąć na tę parkę. Dobra, tutaj nikogo nie ma, więc idę inne CH. Tutaj ktoś jest. Też nikt, prawie nikogo nie ma, bo nikt nie stoi na półpłytkach. Dobra, tutaj może ktoś wejdzie. Dobra, typ wszedł. Zobaczymy, czy uda mi się tutaj z nim wygrać, ale jak na razie wygrywam. Ten typek mnie nawet nie hitnął, już zjadł na mnie refa. Dobra, zjadł już drugiego. Ciekawe, czy zje trzeciego. Zaraz zobaczymy. No i dobra, zabiłem go i dostałem za niego plus 76 punktów. No i to już by był koniec odcinka. Jeżeli obejrzeliście odcinek do końca, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. A już się będę z wami żegnał. Siema.